Witam moi drodzy, siemaneczko, cześć, z tej strony FanSim was wita. Wracamy do serii Emergency. Słuchajcie, dzisiaj piecki, piecki Modification, aczkolwiek e, oczywiście jeszcze to nie jest ta nowa wersja. Jest to nowy instalator, który, słuchajcie, zainstalowałem, natomiast to jeszcze nie jest ukończona, przynajmniej dostępna wersja, jak dla mnie oczywiście. E, I to jeszcze nie jest to, co ja już widziałem tam gdzieś tam na screenach, na jakimś tam filmie promocyjnym. Czekamy na nową wersję, już taką oficjalną do wydania. Na stronie jeszcze jest nie do pobrania, chyba że ktoś już z was ma. A ja szybciutko przechodzę do karetki, ale nie podstawowej, ponieważ tylko specjalistycznej. Wysyłamy ją do pierwszego zdarzenia w dzisiejszym odcinku. Jak mi się tylko otworzy, słuchajcie, banerek, a na razie banerek mi się nie chce otworzyć. Dobra, w dupie tam z banerkiem. W takim razie jedziemy tutaj, proszę bardzo, wysyłamy, wysyłamy już karetkę pogotowia. E, otóż słuchajcie, no do piecek, jeśli chodzi o piecki, e, jeśli ja wam oczywiście podlinkuję to wszystko w dzisiejszym opisie pod filmem, tam będziecie mieli bezpośredni link do strony piecek, słuchajcie, i tam jest naprawdę świetny, świetna zapowiedź się szykuje, bo wygląda to bardzo, bardzo ładnie. E, będzie nowa funkcjonalność, nowe, e, słuchajcie, nowe mm, skrypty popisane, nowe pojazdy, nowe modele. Będzie naprawdę bardzo wiele fajnych rzeczy. E, kiedy to wyjdzie, no nie wiemy, czekamy. E, w każdym bądź razie e, będzie nowa wersja. Dlatego chciałem też zrobić, nie wiem, czy to będzie już ostatni odcinek z tych starych piecek, czy też jeszcze trzeba będzie sobie troszkę poczekać, ale mimo wszystko chciałem nagrać właśnie te emergency, ponieważ ja jestem na urlopie takim ponadtygodniowym, to Dlatego też y, mam trochę możliwości ponagrywania tych odcinków i będziecie mogli chyba co najmniej trzy odcinki z serii Emergency zobaczyć na kanale, wtedy kiedy nie będzie bezpośrednich, słuchajcie, live'ów na moim kanale z innych e, symulatorów. Czekamy na przybycie już zespołu ratownictwa medycznego. Tak, on sobie tutaj wiedzie, specjalistyczna karetka. Tylko teraz nie pamiętam, w którym to domku będzie. Tutaj jest jakaś knajpa. Wejdźmy do tej knajpy, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Taki bar w zasadzie, nie knajpa. Zaraz zobaczymy, co tam lekarz... Eee, czy tutaj są jakieś osoby e, poszkodowane? Ja się pytam. Nie, nie ma. Dobra, widocznie może to być w banku. Tutaj wejdźmy do tego banku w takim razie. To jest chyba bank spółdzielczy. No, yy, tak, dokładnie. No to fajnie, no to już proszę bardzo, w Pieckach. Wejdźmy do banku, może w banku ktoś uległ. Tak, babka z... zemdlała baba. Dobra, bierzcie nosze. Uuu, co tu się dzieje? Uwaga, uwaga, będzie, zobaczcie, jaka szybka re... <laughs> resuscytacja jest normalnie zastosowana. Dobra, weźmy nosze z pojazdu. Poproszę tutaj pana z noszami. Tam lekarz udziela pomocy. Dobrze, że specjalistyczną wezwałem. On powoli ją tutaj ratuje, ale ona już była w krytycznym stanie. Czekamy, aż tutaj lekarz coś podziała. Nie wiem, czy przy tym nowym instalatorze, ponieważ wykasowałem poprzednią wersję całkowicie piecek i wziąłem ten instalator, który jest ze strony. On to się wszystko pięknie zainstalowałem. Nie wiem, czy on już coś dodaje, czy jest to tylko taka jak gdyby poprawiona wersja tych piecek starych. Aczkolwiek, moi drodzy, to nie jest jeszcze to, co tam są te modyfikacje. Dobra, kobieta już prawie jest gotowa do, do transportu, także zabieramy ją, stary. Proszę bardzo. No to i już. I do wozu, i do karetki. A proszę sobie państwo dalej pracować. Nie będziemy w sumie wam przeszkadzali. My już stąd zmykamy. Mam nadzieję, że tą kobietkę uda się uratować. Widzę, że w stanie jest całkiem spoko. No tutaj widzę, że on dosyć powoli z tymi noszami leci. Dobra. O, jeszcze, jeszcze deszcz zaczął padać w ogóle. Sygnały świetlne, sygnały dźwiękowe i w trybie nagłym do szpitala. Specjalistyczną karetką. No, także tak to wygląda. Słuchajcie, teraz tak. Co do tutaj, co do całej tej remizy w Pieckach, jak widzicie. Na razie się tu jeszcze nic nie zmieniło. Samochód chyba z tego co wiem tu będzie wymieniony. Albo inaczej zmodelowany, że tak powiem. Inny model będzie pojazdu. No, zobaczymy. Tutaj jest ta syrena taka alarmowa. Na razie jeszcze nie wzywamy nikogo.
Tutaj w tym miejscu. Tu jest jakieś tam biuro. No i czekamy na kolejne zgłoszenia. Nie wiem tylko dlaczego. Nie mogę tutaj... O, teraz już mam. To było zatrucie. O, i jest ukończone. Gitara. To najważniejsze.
Osoba porażona prądem.
O.
Udzielić pomocy i zabrać.
Widzicie, co tu się dzisiaj dzieje? I jeszcze jest pożar, panie. Jest jeszcze pożar i to w ogóle stacja benzynowa. O, grubo. Dobra, wzywamy O S P. O S P, moi drodzy, <laughs> O S P. Czekajcie, włącz syrenę. Dobra, czekamy na strażaków. Wzywamy karetkę pogotowia. Nie wiem, czy jedną, czy dwie. Weźmiemy podstawową. Słuchajcie. I weźmiemy jeszcze specjalistyczną jakąś. Tu jest specjalistyczna. Damy dwie karetki. Patrzcie, już się pali ten. O kurczę. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ale będzie grubo. Jeszcze chemia jest. Dobra. Zastęp chemiczny proszę na miejsce. Poproszę O S P jakieś. Starem. Dobra, poproszę ciężki. Patrzcie, patrzcie, trują się. Gdzie mamy chemię? O, takiego odcinka to ja jeszcze nie miałem. Gdzie jest chemia? Renault, Nissan, S L R Chem. Wzywamy chemików. Dobra. Co tutaj mamy? Mamy już ratowników. Dobra, przebierajcie się. Przebierajcie się. Szybciutko. Teraz zobaczymy. Wjeżdżamy O S P G B A. Tutaj tym. To jest G B A Mercedes-Benz Atego. Dobra, kto już gotowy, to do wozu. Ale takiej akcji to jeszcze nie miałem tutaj grubej. Ja pitole. Dobra. Wsiadać, wsiadać, wsiadać. Dobra, wyjeżdżamy, moi drodzy, przed... przed... A, przez bramę przejechał, dobra. <laughs> Spoko. Eee, w takim razie tak, załączamy świetlne. Czemu się świetlne nie palą? O, palą się. Dobra, jedziemy do zdarzenia tutaj. O kurczę, ale to będzie grubo. Dobra, są pierwsze karetki. Zadysponujemy O S P, jadą też siły kolejne. Słuchajcie, się zastanawiam, ponieważ trzeba będzie ratownikami. Nie, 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 karetki tutaj, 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 tutaj. Ile tam tych ludzi jest? Dwójka? Więcej ich jest. O kurczę, trzeba będzie więcej karetek tutaj nasłać. Czekamy na samochody. Się trują? Na potęgę. Transportowa, specjalistyczna.
Kurczę, ja nie mam tyle chyba dostępnych zasobów ratowniczych. Dobra, kolejne tutaj zastępy dysponujemy. Dobra, i coś tam jedzie, ze straży coś tam jedzie. Tak, jadą już O S P i jedzie drugie O S P. Dobra, chłopaki, wy podjedźcie tutaj. Mamy tutaj, mamy tutaj e, hydranty. Jest i grupa ratownictwa. E, za blisko. Dobra. Wy podjedźcie z tej strony. Chemia tutaj. Wy się, proszę bardzo, wysiadamy. Dobra, chłopaki, teraz tak. Lecicie po węże. Mm, po węże. Ty też węże. Ty też, wę-, ty też weź wąż. Dobra, chłopaki, jest już chemia na miejscu. Tutaj mamy tak. Mamy w ubraniach chemicznych jesteście. Mhm. No i co? Nie wiem, o co chodzi. Dobra, spróbujmy ewakuować te osoby. Drugi chemik. Tam jest. Dobrze, teraz tak, wy się podłączacie do wozu. Ciekawe, czemu on nie może gasić. Hello. Wiecie co, zróbmy sobie tak, rozdzielacz położymy. Ten idzie do hydrantu. Który to kierowca? Czyżbym ja nie miał kierowcy? Nie gadajcie, serio? Kierowcy nie mam? Dobra, są już karetki. Gdzie ten chemik? Żeby mi się nie poparzył. Dobra, wyciągamy ich tutaj. Patrzcie, oni są skażeni już. Ja pitole. Tu jest strefa. Ło w mordę. Oni są już skażeni. Czekajcie, a jak sobie stanę tu dalej? Też będziecie skażeni? Nie. Okej, dobra. Pociągniemy go tutaj. Patrzcie, oni są już skażeni, za blisko pociągnąłem. Dobra, podłącz wodę do tego. Cholera, nie mam kierowcy. Linia zasilająca jest podłączona, dobra. Ale jak załączyć autopompę w tym dziadostwie? Dobra, wy też wysiadajcie. Szybciutko, szybciutko, patrzcie, co się tu dzieje. Ten jest kierowcą. Ten jest kierowcą. Tylko dlaczego ja tam wtedy kierowcy nie mogłem wziąć? Dobra, podłączaj mi do wozu. To się podłączaj do auta. Dawaj tutaj. Rozdzielacz. Dobra, który tam ma jeszcze węża? To chodź tutaj z tym wężem. Ty po wąż jeszcze idź.
Dobra. Dobrze, ty go zostaw. Dobra, tutaj jest chyba lekarz, będzie zaraz udzielał pomocy. Ale jazda, ale jazda, czekajcie, bo ja się tu gubię, ja się tu gubię już. Który to chemik? Wyciągajcie tutaj. Gdzie jeszcze mam chemika? Mam chemika. Tu jest jeszcze jakaś osoba, dawaj go. Teraz tak. Odejdź ty. Postaw ten rozdzielacz. Co, on nie może postawić? O, teraz postawił. A ty podłącz się tutaj. Kierowca, podłączaj się. Dobra, gasimy, gasimy, stary. A gdzie masz aparat? O, ty aparatu nie masz. E, to wracaj, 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 wracaj. Rozłącz się. Dobra, słuchajcie, trzeba tak, aparaciki. Dobra, wynoś tego. Ratujemy, ty połóż. Słuchajcie, bo tu jest grubo, grubo, grubo. Ten lekarz też na, napromieniowany. Teraz tak, ten nie może nic gasić? Hello, dlaczego? Tutaj nie mam kierowcy w ogóle. Ja pitole, dobra. Dupa, ja, Jasio pierdzi Stasio. Kurczę, nic nie zrobimy, bo ja nie mam kierowców. Uhu, hu, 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 tutaj grubo jest. Tutaj chyba jakąś kurtynę by trzeba po, po postawić, nie wiem. Tak mi się wydaje, nie? Czy tam się coś jeszcze jara? W sumie nie. Dobra, pytanie, ci, czy ci ratownicy są w stanie założyć aparacik? Eee, wszyscy się tu duszą. A D O. Dobra, i ten też A D O. Wpuścimy ich tutaj. Tylko oni nie są, nie są z chemii, nie? Nie wiem, czy oni się też nie napromieniują. No takiej akcji to jeszcze nie miałem. Pewnie tutaj robię dużo błędów, coś podejrzewam. Ale coś tam trzeba działać, nie? Obrażenia tu są duże, rozległe. Dobra, wyciągajcie ich. Wyciągajcie ich tutaj. Otrzymujesz kredyty na wydatki. No super, sprawa. Ten nie jest w stanie, tak? Okej. Potrzebujesz pomocy zespołu pogotowia ratunkowego. Znaczy teraz ktoś z pogotowia ratunkowego, czyli ratownik jakiś jest w stanie tutaj wejść? Zaraz zobaczymy, może faktycznie oni się też duszą, ci ratownicy. Ja pitole. Teraz ciekawe jestem, czy ja jestem w stanie jakoś ustawić cokolwiek innego niż jakieś kurtyny, coś tego jest. Dozownik piany, ale co mi da dozownik? Wytwornica pianowa. Mm. Słuchajcie, no nie mam pojęcia. Wszyscy się tu duszą.
Jaki oni tam są w stanie? Dobra, spróbujmy zrobić tak. Weź nosze z karetki. Zaczniemy ich odwozić. Ciekawe, czy to... Ale patrzcie, ja ich nie mogę... Nie mogę w ogóle tych osób za- zabrać, nie? Jest taki problem, że oni są tutaj skażeni. I teraz się zastanawiam, jak to zrobić w ogóle, nie? Tu jest jeszcze jakiś tam ratownik. Tu jest chyba... Czekajcie, zobaczymy sobie, czy ci w ogóle, w ogóle coś będą robili. Ten człowiek już co? Nie żyje, dobra. Spoko, to podejdź tutaj, gościu. Tutaj jeszcze jakiś mi leży. Spróbuj coś z nim działać. Wszyscy są skażeni. Ciekawe, co to kurnia trzeba zrobić. Czy ta chemia, chcę zobaczyć, czy ratownicy mają jakąś możliwość zadziałania czymś, czymś innym. To są tylko ubrania chemiczne. Nie wiem. Słuchajcie, ja nie wiem. To jest jedyny samochód chemiczny chyba, który jest tutaj dostępny. S R W, S R H, no, no, no nie ma, no nie ma, no nie ma. Słuchajcie, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, co tutaj trzeba zrobić z nimi. Tyle karetek sobie naściągałem i co więcej, ja nie mogę, nie mogę, słuchajcie, wziąć żadnych noszy. Takiej akcji to jeszcze tutaj nie miałem. Patrzcie, jest niedostępna, jest niedostępna możliwość zabierania poszkodowanych, nie? Chyba że, poczekajcie, może teraz? O, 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 dał radę, dał radę. Ty dawaj do karetki z tym. O, patrzcie, do karetki go nie można wsadzić w ogóle. Ale jazda. Wszyscy się duszą. Hmm. Ciekawy jestem, no. O co tu kaman? Tu są chemicy. Tu są nosze. Noszowy jest tutaj.
O co chodzi? Jestem w drodze. Pracuję nad tym.
No i co? Jesteś w stanie zabrać go? O, a ten jest. A ten nie jest? Moment, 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 poczekajcie. No coś mi tu nie, nie pasuje. Jeden jest, drugi nie jest. Dobra, spróbujcie włączyć sygnały. Odjechać. Wszyscy się duszą, zaraz będą mi tu leżeli. Spróbuj wziąć noszę z tej karetki i zabrać mi tego poszkodowanego, nie? Ale co ciekawe, ten nie jest nic w stanie zrobić. Może się coś zbagowało. Nie wiem, nie mam pojęcia. O co tu chodzi? O... Ten ma... Kurnia, ten ma deskę. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Dobra. No poczekajcie, spróbujemy tych poszkodowanych odwieźć, no. Dobra, do tej karetki wejdzie. Dobra, ty wsiadaj, bo zaraz mi tu padniesz. Patrzcie, ten też nie może. Kuźwa, co tu się dzieje? Zabezpiecz rannego. Nie mam pojęcia, słuchajcie, ja zgłupiałem dzisiaj. Weź dodatkową, anuluj akcję. Kurczę. Ten ma już? Ma poszkodowanego, dobra. Dobra, odjeżdżajcie. Ktoś tam jeszcze był poszkodowany? Ktoś jeszcze był chyba, nie? Jest tak, że się tu pobagowało coś. Oni w ogóle wchodzą, nie wchodzą. Nie mam pojęcia. Przenieś osobę do pojazdu. O, ten pada. Jeden pada, drugi pada, wszyscy się duszą. Ja pierdzielę. A strażacy się nie duszą. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, słuchajcie. Tu samochód jest. Rozłóż namiot. No i dobra, i co, w tym namiocie trzeba ich przenosić? Do tego namiotu chemicznego? Czekajcie, a ten co by tu zrobił w tym namiocie? Nic by nie zrobił. Co ten samochód może zrobić? Złóż namiot. Misja nieudana. No to ja widzę. Ale wiecie co? Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Wiecie co? Spróbuję tak. Spróbuję przenieść go. Albo wezmę, zrobię tak. Zabierz osobę. Też się nie da. Hmm.
O co chodzi? Zadanie przyjęte.
Dobra, i spróbuj go, stary, weź go. O, ciekawa sprawa. Spróbuj go tutaj wsadzić jakoś. Do tego namiotu. No nie da rady też. Kurczę, o co tu chodzi? Ten ma, ten ma to. Podejdź mi tutaj. Czekajcie, jeszcze inaczej zrobię jeszcze, bo ten jakiś w ogóle się zbagował. Gostek.
Dobrze. O co chodzi?
No, weź zabierz tego gościa.
Zgodnie z rozkazem.
Zobaczymy, czy go jest w stanie go tutaj przenieść.
W drodze.
Huh. No już nie mam pomysłu, co tu zrobić, nie? Dobra, zwijacie się.
Rozkazem.
Nie wiem, słuchajcie, ja się poddaję tutaj. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Jeżeli wiecie, co w tej akcji chemicznej trzeba zrobić tak naprawdę, no bo oprócz tego, że gaszenie pożaru, które mi tutaj kierowca, kierowcę nie miałem, to był pier- to jest pierwsza rzecz, nie? Druga, no tutaj coś tam się zaczęło dziać, jeśli chodzi o te gaszenie, no to mniej więcej już yy, wiem, tak?
Eee, no nie, ty to, ty to się nie podłączaj. Tylko się odłącz. I zostaw sprzęt. Dobra, natomiast jest problem z tymi lekarzami. Jest problem jeszcze z tymi, słuchajcie... Mm, jest problem z tymi skażonymi, słuchajcie. Co tu zrobić z nimi? Tu są dwie osoby, które są nieżywe. I ci lekarze się promieniują, strażacy się nie, nie są, nie są napromieniowani tym, czy tam napromieniowani, może źle się wymawiam, nie są skażeni tą substancją chemiczną. Więc kurczę, nie wiem, jak to zrobić. Na pewno któryś z was, którzy to oglądają, na pewno graliście w to. Napiszcie mi, o co tutaj kaman, o co tu chodzi. Dobra, w każdym bądź razie ja próbuję już ich wsiadać, wrzucić do samochodu. Będą wracali do, moi drodzy, do koszar. Ale nie mam dalej pojęcia zielonego, co tu trzeba wykonać. Dobra, ten jeszcze od, odepnie mi z samochodu kiszkę, chociaż chyba ona też się jakoś zbagowała. Zobaczymy, czy, czy samochód jest w stanie przejechać. No nie, nie jest. Nie jest. Odłóż i odepnij mi. Stary. Nie, w ogóle się coś pobagowało. Hello. Może teraz odłącz i odłącz. Także jeżeli coś wiecie na temat takiej akcji chemicznej tutaj, to mi napiszcie, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa sprawa. Dobra, to jest czwarty, piąty strażak, szósty strażak. Dobra, O S P Piecki odsyłamy w takim razie. No trudno, akcja się nie udała, jak widzicie. A powrót do remizy. No niestety tutaj chemia, chemia też sobie wróci. Nie ogarnęliśmy tutaj chemicznie tego, ale mówię, jeżeli coś wiecie na ten temat, robiliście tą misję, to napiszcie mi, kurczę, bo mówię, pro, mówię wprost, no niestety nie udało się tego ogarnąć. Mi osobiście. Zabierz rozdzielacz. Ty tam weź pod, podpinaj tą wodę. Wy też będziecie się tutaj do samochodu zbierali już. Będę też was odsyłał. Dobra. A, a tutaj już widzicie, już następna sprawa. Zwarcie w instalacji elektrycznej. Dobra, i wsiadaj. Dobra, wy też do bazy. No trudno niestety. Do bazy. Do bazy. Także dzisiaj kończymy, moi drodzy. Pozdrawiam was serdecznie i oczywiście piszcie, piszcie mi, co i jak ewentualnie tu wykonać. To tyle. Pozdrawiam, cześć.